W sobotę po raz pierwszy w Korszach odbyła się akcja Dzień Dawcy Szpiku Podaruj komuś życie na święta. Organizatorzy wraz z wolontariuszami przez sześć godzin rejestrowali potencjalnych dawców komórek macierzystych krwi lub szpiku.
O akcji dowiedziałam się z internetu i postanowiłam przeprowadzić akcję, ponieważ dużo osób choruje, moich znajomych również. I pomyślałam, że może akurat tutaj znajdzie się osoba, która mogłaby zostać bliźniakiem genetycznym takim, takiej osoby.
Czy mogłaby Pani nam trochę przybliżyć tą fundację?
Fundacja ta jest fundacją międzynarodową i zrzesza ludzi, którzy mogą, mogą, jeśli są zdrowi oczywiście, zostać dawcami i znaleźć swojego bliźniaka genetycznego i pomóc mu, żeby taka osoba mogła przeżyć. To jest jednak ciężkie, ciężko, ciężko jest zdecydować się w takiej, przy takiej akcji do zarejestrowania, ale jednak dużo osób potrzebuje takich, takiej pomocy.
A w jaki sposób można zostać dawcą szpiku kostnego? Jak to wygląda?
W tej chwili wszystko idzie do przodu, wiadomo, nauka. I osiemdziesiąt procent zarejestrowanych osób i tych, które już są, mogą oddać szpik, <clears throat> pobierane ich jest z krwi i jedyne dwadzieścia procent jest pobierane z kości biodrowej i jest pod znieczuleniem, więc zero bólu, nic się nie dzieje.
Czy jest jakiś ubytek na zdrowiu dawcy?
Znaczy rekonwalescencja trwa mniej więcej dwa tygodnie. No, znaczy powinno trwać od, nawet można już po trzech dniach wrócić do pracy, nic się nie dzieje, ale u niektórych występuje też gorączka i to tylko tyle.
A wróćmy teraz do tej akcji dzisiaj w Korszach. Proszę mi powiedzieć, jak ona przebiega?
Od godziny jedenastej zarejestrowało się dziesięć osób, jak na razie. Czekamy, prawdopodobnie będzie więcej. Zgodzi-, wiemy o tym, że dużo osób po prostu jeszcze nie ma dojazdu tutaj. Wiem, że dojedzie z okolicznych wiosek, ale ma być więcej osób.
Rak krwi to w dzisiejszym świecie coraz częściej diagnozowana choroba. Szacuje się, że tylko w Polsce co roku zapada na nią około pięć tysięcy osób, a pięćset z nich zostaje zakwalifikowanych do przeszczepienia krwiotwórczych komórek macierzystych krwi lub szpiku. Do przeszczepienia może dojść, gdy znajdzie się zgodny genetycznie dawca.
Po prostu ktoś potrzebuje w tej chwili pomocy, może będę mogła udzielić takiej.
Myśli Pani, że takie akcje są potrzebne?
Jak najbardziej.
Dlaczego?
Im bardziej jest rozszerzona, tym więcej ludzi wie o tym i tym więcej się dzieci czy dorosłych uratuje dzięki temu.
Szczególnie no, dzieci, nie? <laughs> Najbardziej się o nich myśli.
Zarejestrować może się każda osoba pomiędzy osiemnastym a pięćdziesiątym piątym rokiem życia. Rejestracja polega na wypełnieniu formularza, pobraniu wymazu z wewnętrznej strony policzka. Na podstawie pobranej próbki materiału genetycznego zostaną określone cechy zgodności antygenowej, a jeśli okaże się, że kod genetyczny dawcy zgadza się z kodem chorego, wówczas dochodzi do przeszczepienia. Deklarację można było złożyć w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej w Korszach. Akcja została zorganizowana przez Fundację D K M S Polska.